<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dobrze, to jeszcze sobie poprawię, okej. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam, zapraszam serdecznie. Poranek z zielarką. Poranek z zielarką. <laughs> Zapraszam serdecznie. Tak, raz ciemna, raz prześwietlona. No jakoś tak tutaj jeszcze chwileczkę poczekam na Was, bo później... Mhm. Piszecie do mnie, albo dzwonicie, albo w jakichś rozmowach mówicie, trafiłam na koniec, trafiłam na koniec. Więc prawdopodobnie Facebook pokazuje takie końcówki wtedy, kiedy my kończymy spotkanie, a spotkania są dość krótkie, to wtedy Facebook najwięcej wysyła powiadomień, że taka audycja ma miejsce. Audycja o dziewiątej pięćdziesiąt zamiast o siódmej pięćdziesiąt i możliwe, że tak w sezonie zimowym, wtedy kiedy jest właśnie o siódmej pięćdziesiąt prawie że ciemno, a za tydzień na pewno <laughs> będzie ciemno. No może na pewno jak na pewno, ale będzie, będzie ciemno. Widzę, że ktoś dołączył. Dzień dobry, dzień dobry, bardzo się cieszę. Wow, zobaczę, kto tutaj na <clears throat> swoim sposobem. Eee, Ale to zaraz wszystko będę wiedziała. Albo i nie, bo jakoś tak, a widzę, co ja mam. Ale tak i tak czekam chwileczkę na Was. Czekam chwileczkę na Was, bo jestem na prywatnym. Mhm. Ale już jestem. Już jestem. Już widzę, że jest więcej osób. Super. Kochani, dzisiaj druga audycja z cyklu o zmianach. <laughs> Zaskoczyliście wczoraj czymś z siebie. Osoby, które są pierwszy raz albo nie były na wczorajszej audycji, to powiem, że wczoraj zaczęliśmy taki cykl łącznie z, ze zmianą szaty graficznej mówiącej o programie. Ta szata graficzna jest w ogóle taka nie w moim stylu. Wcześniejsze szaty graficzne były bardziej um, takie energetyczne. Ta jest w czerni, w czerwieni, ale są to mocne kolory. Dzień dobry, dzień dobry, Eluniu, bardzo się cieszę, chociaż na chwilę wpadłam do Was. Witajcie, witajcie. Ja widzę, że chyba po osobach, które tutaj zaglądają, to jest lepsza godzina. Dla mnie, jeżeli chodzi o planowanie całego dnia, to na pewno czym wcześniej, tym lepiej. Natomiast widzę po, po osobach, które zaglądają w godzinach popołudniowych, nawet jeżeli audycja jest niezaplanowana, tylko przed chwileczką właśnie wrzuciłam linka, że, że spotykamy się, to więcej tutaj osób zagląda. Czyli tak, nie ma zmiany bez zmiany, to jest taki cykl dwadzieścia jeden plus trzydzieści, czyli dwadzieścia jeden zmieniamy nasze przyzwyczajenia, ale zmieniamy nasze przyzwyczajenia do tego, że można coś zmieniać w życiu. Że można coś zmieniać i jesteśmy otwarci, uważni na to, co dzieje się w życiu. Bo bądźcie przygotowani, jeżeli ktoś wejdzie w ten program i zacznie zmieniać te właśnie drobne rzeczy, czyli za chwilę Wam pokażę, co ja piję i jest to na pewno zmiana, i powiem o niesamowicie zdrowej herbatce tybetańskiej <laughs> zrobionej z liści z naszego ogrodu. Tak, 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 a już właściwości lecznicze ma takie, że wow. Dla mnie to też będzie zmiana, czyli zaczynamy od tych małych rzeczy i siebie zaskakujemy, ale bądźmy przyz-, przygotowani na to, że zaczną się dziać większe rzeczy. Więc jeżeli jest nam dobrze i chcemy po prostu zostać w tej naszej życiowej stagnacji, jest jak jest, oby gorzej nie było, to nie wchodźcie w ten program. Natomiast jeżeli chcecie chociaż odrobinę ekscytacji, odrobinę zmiany, odrobinę poprawy własnego samopoczucia, może jakieś, prawda, plany na wakacje fajne, może w końcu niech się coś ruszy, niech coś się zmieni, albo nie w końcu, po prostu żyjemy po to, żeby doświadczać, to wchodźcie, wejdźcie w ten program i zaglądajcie na poranki z zielarką przez najbliższe jeszcze, no wczoraj był pierwszy dzień, dzisiaj drugi, czyli jeszcze dziewiętnaście dni plus trzydzieści, a poranki z zielarką pewnie będą dłużej, ale ten program będzie tyle trwał. Natomiast jeżeli <clears throat> jesteście zdania, że lepiej nic nie ruszać, bo lepsze jest, jest takie powiedzenie, lepsze jest wrogiem dobrego i jest wam, jest okej, no oby gorzej nie było. <laughs> Takie powiedzenie na, na nowy rok. Wszyscy go mówimy w mniejszym lub większym stopniu albo słyszeliśmy. Wszystkiego dobrego i aby ten rok nie był gorszy. Posłuchajcie, no niby już jest administracyjnie miasto, natomiast właśnie czuję, że jacyś <laughs> sąsiedzi, sąsiedzi jakimiś <clears throat> plastikowymi śmieci, śmieci palą. Po prostu wow. To tak mi przyszło na, na audycji, bo aż tak się zrobiło. <clears throat> Ciekawe od kogo, bo ja tu nie mam aż tak dużo sąsiadów. E, dobra, to taki mały <laughs> przerywnik, może też robią zmiany. Spalą śmieci, no ale mało fajne. Dobra, e, kochani, teraz tak, e, chciałam Wam powiedzieć o herbacie i to jest dla mnie też zmiana, bo ja hoduję od pięciu lat, wcześniej też miałam, ale dosłownie jedną roślinę, Roślinę, której czekałam zawsze do końca lata, żeby ją wykorzystać, żeby ją wykorzystać na herbaty, której właściwości nawet są przebadane i działają na złośliwe nowotwory. Ja już tu pokazuję trochę liście, ale najpierw Wam pokażę to, co mam tutaj w dzbanku. W tym dzbanku mam właśnie takie liście. One trochę zmieniły kolor na mm, oliwkowy. Zaleję sobie. O, jak para leci, bo jeszcze jest. Taka lekko... Nasze życie to ciągła zmiana, zatem zmieniając się nasze nawyki, pragniemy przekona- przekonać i tak dalej. Idziemy i działamy. Dokładnie. Taka lekko, no taki delikatny ma kolor. Tak, widać trochę? Tak, nie chcę wylać. Taki słomkowy. Delikatny smak, więc to nie jest wyrazisty smak. <clears throat> Natomiast w tym dzbanku jest jeden taki liść. Jest jeden taki liść. I z tych liści jest rewelacyjna herbata na sposób enzymatyczny. Tylko ja nigdy nie robiłam herbaty enzymatycznych z tych liści. Co to jest? Czy wy wiecie, co to jest za roślina? Bardzo ładnie, tak różowo kwitnie. Długo kwitnie i szczególnie w takich ogrodach naszych dziadków, naszych babci, takie liście i te kwiaty występują. Często występują na cmentarzach. Natomiast tym się nie zrażajcie, bo no z cmentarza nie zrywamy, nie zbieramy, <laughs> nie przynosimy, ani żeby posadzić w ogrodzie, ani żeby zerwać i zrobić herbatkę. Natomiast tak, nie, lapiosznik różowy nie, też ma różowe, też ma, to są takie grube, to już może Wam podpowiedzieć, grubolistne. Bergenia grubolistna, kwiat naszych babci, w każdym ogrodzie naszych babci. U mnie jest już takie poletko, myślę, że metr na półtora metra. Ja nigdy nie zrywałam, bo po prostu było mi szkoda. Właściwości lecznicze mają i korzenie, no to korzeni swoich nie, nie zerwę. Tych liści tak od czasu do czasu, ale to dosłownie kilka razy, przyznam Wam się, w życiu zerwałam, wrzuciłam sobie do dzbanka, bo wiecie o tym, jeżeli chodzi o lapiężnik, podjadę kiedyś, bo mam takie dwa mie- miejsca i pokażę Wam, jak wygląda. To jest trudno, trudne, trudna roślina, Mariusz, i ona wymaga więcej wody. Ta też, ale u mnie rośnie w, tak naprawdę to tak po ukosie ją by było widać, jakbym pokazała kamerą.
Tam jest trochę cienia z brzuzek i ja częściej mam tam zbiornik na deszczówkę i jak podlewam, to zawsze tak trochę podleję, bo ta roślina musi mieć troszeczkę więcej cienia i trochę bardziej wilgotny, ale w takim normalnym ogrodzie też rośnie. <clears throat> U mnie zawsze lekko w cieniu rosła. I bergenia, posłuchajcie, myślę, yy, i bergenię zawsze czekałam, żeby już przekwitła, żeby koniec jesieni, a później patrzę, żółte liście, <laughs> prawda? I, i yy, natomiast czy w tym roku zbiorę... Tak, tutaj zrobiłam sobie głośniej, przepraszam. Czy w tym roku zrobię herbatkę enzymatyczną, bo najsmaczniejsza jest herbatka enzymatyczna z tych liści, bo wtedy jeszcze wydobywają się enzymy takie smakowe, bardzo fajnie smakuje. Piłam kiedyś, ale nie sama osobiście robiłam. U mnie po prostu jest mi szkoda, więc ja teraz zerwę, te liście jeszcze są takie ładne, teraz zerwę, zacznę suszyć, ale zanim one mi się ususzą, to jeszcze ja przynajmniej przez dwa trzy tygodnie będę miała, tak jak liście winogron, prawda, podchodziłam, zbierałam i pokazywałam wam, że niesamowite, tam był taki kwaskowy, oliwkowy smak. Na wiosnę kiedyś zbierałam, myślałam, że odbił. I, i takie liście, nie wiem, o czym mówiłam, wybiłam się. Bo tak, zbieramy, pierwsze zastosowanie takich liści, to zbieramy, powiem od razu, powiem, co można z nich zrobić, a później na co. Tak naprawdę nie musimy się zastanawiać na co, po prostu są zdrowe. Układ moczowy, stawy, reumatyzm, posłuchajcie, bóle gardła, zapalenie dziąseł. Tutaj na jednym z naszych spotkań była koleżanka, która miała akurat zapalenie dziąseł i żuła goździki. Więc jak ma w, na przykład w swoim ogrodzie albo gdzieś w okolicy takie bergonie, bergenie, to, to może sobie zalać i po prostu takim mo- mocnym naparem płukać usta, płukać gardło. Na brodawczaki. Jeżeli mamy brodawki i mamy wirusa brodawczaka, w ogóle historia z brodawkami jest niesamowita, bo my jesteśmy skupieni na tym, żeby pozbyć się brodawek. Ale tak naprawdę to powinniśmy zrobić test. Ten test nie jest tani, bo kosztuje tam trzysta czterysta złotych chyba w tej chwili. U mężczyzn jest inaczej pobierany, u kobiet w większości jest pobierany po prostu z wymaz z policzka. A dziko też rośnie. Wiesz co, ja z dzikim takim dzikimi się nie spotkałam, natomiast jest dużo takich gospodarstw albo miejsc, gdzie były kiedyś gospodarstwa, tak? I tam mogą rosnąć, tak mogą rosnąć. Często ziemia jest wyrzucana, no, to różne rośliny, nieraz takie właśnie bardziej udomowione w tej chwili zostały, które już nie rosną dziko. Ja nie spotkałam dziko, ja nie spotkałam dziko. Jeżeli ktoś spotkał, to może napisać. Ale teoretycznie właśnie się zastanawiam, bo ja jestem zawsze skupiona na tej swojej, czekałam, aż będzie jej więcej, żeby można ją zużyć. Dużo rośnie w miejscach publicznych, bo to jest w ogóle roślina taka wytrwała i dużo rośnie w miejscach publicznych, no ale z miasta czy z miejsca publicznego nie zbierzecie sobie na herbatkę zdrowotną. Natomiast jeszcze powiem o tym wirusie brodawczaka. Posłuchajcie, bardzo często w ogóle nie kojarzymy, jesteśmy leczeni na nowotwór gardła, nowotwór przełyku, mężczyźni, zresztą nie tylko mężczyźni, ale pęcherz moczowy i tak dalej. Może być to wirus brodawczaka. I tutaj picie takiej herbatki albo nawet naprawdę złośliwe nowotwory, tylko że to nie jest audycja, na której ja powiem, że zbierzecie sobie czy wyhodujecie w swoim ogrodzie bergenię grubolistną i ona zadziała, prawda, i odstawi ktoś i tak dalej. No nie sądzę, żeby ktokolwiek po takiej audycji na czy YouTubie, czy Facebooku <laughs> po prostu tak nierozsądnie postąpił. To jest jakby sygnał do tego, że my wychodząc, bo to co wczoraj mówiłam, czy za każdym razem tak naprawdę, na każdych audycjach powtarzam, że my nie zwracamy uwagi na to, co mamy wokół siebie. Nie zwracamy uwagi na to, że ta pokrzywa, która rośnie w naszym ogrodzie, którą co roku i kilka razy w roku pielimy i wyrzucamy na kompostownik, to po prostu możemy elegancko zerwać i ususzyć i mieć świetną herbatkę. Tak samo z tymi kwiatkami. Więc tak, i gardło, górne drogi oddechowe może mniej, natomiast jakby wiecie, że zioła nie działają jakby punktowo. Częściej, tak jak tabletka, bardziej jest skonstruowana tak, że działa punktowo, albo my mamy to po prostu w głowie tak za, zapisane, bo ona też jeżeli tu działa, tu szkodzi, tu może zadziałać i tak dalej, a przecież my to, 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 no, do końca, do końca nie wiemy. Natomiast zioła mają duże spektrum działania. No właśnie, to jest dzisiejsza moja zmiana. To jest dzisiejsza moja zmiana taka na szybko. Zmiana Ja nie wiem, dlaczego wcześniej nie robiłam <laughs> herbatek. Trudno jest mi powiedzieć, tak jak większość z Was nie wie, dlaczego nie, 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 nie robi pewnych rzeczy i trzeba właśnie te zmiany, małe kroki, małe zmiany, zaskoczenie siebie. Zaskoczenie, że miałam w Akademii Zielarki i później na naszych porankach często była dziewczyna, która no ja to tak bardzo mnie to zaciekawiło, co tutaj mówicie i robicie, jestem zainteresowana, ale na boso to ja biegać nie będę. Po nawet chyba nie miesiącach, tylko po kilku tygodniach napisała, że poranek niedzielny zaczyna, jak dzieci z wnukami przyjeżdżają do niej, to ona bierze wnuki i rano robią przebieżkę po ogrodzie na boso, więc tak naprawdę nie, nie wiemy i często sami siebie zaskakujemy i cieszymy się. Bardzo ważne, żeby się cieszyć z tego, że, że siebie zaskoczyliśmy. Czyli na dzisiaj macie herbatkę, na dzisiaj macie, ja jeszcze wrzucę Wam taką notatkę tutaj, o której możecie, której możecie przeczytać. Na pewno osoby, które mają problemy z zatwardzeniem, to muszą uważać na te herbatki, bo one mogą działać, bo działają ściągająco, a herbatka działa ściągająco, więc też może w, przy takich chronicznych problemach z wypróżnieniem. Dzień dobry, spóźniłam się. Dzień dobry, Ewunio, to odsłuchasz sobie, kochana. Chroniczne problemy z wypróżnieniem, to tak trzeba ostrożnie, czyli taka jeden listek, prawda, zaparzyć, wypić dwie, trzy filiżaneczki takich ziół, później zrobić sobie przerwę, kilka listków ususzyć, tak żeby, prawda, i układ moczowy, może stawy, może jakaś choroba reumatyczna. Tak jak mówię, my tutaj na kanale nie leczymy się, tylko wzmacniamy swoje zdrowie, po-, pokazujemy, pokazuję, w jakim kierunku można iść i można um, zamiast do apteki, nieraz trzeba, ale zamiast do apteki, to do ogrodu swojego, swoich znajomych. Ja uwielbiam y, dzikie rośliny i ewentualnie to, co mam w swoim ogrodzie, bo ja wiem, czym podsypałam. Natomiast y, często y, święty masaż stóp, bieganie na boso i kontakt z ziemią, tak. Często, jeżeli ktoś zaczyna, ma nowy ogród i tak dalej, to nawet nie wie, że to, czym podlał, czym zasilił, po prostu przechodzi w liście, te liście są, czy, czy prawda, zasila roślinę, te liście są bardzo ładne, grubsze, lepiej przetrwają zimę, natomiast wtedy takich nawozami podsypywanymi rośliny, po prostu ich nie, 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 z nich nie korzystamy.
Nie korzystamy. No, <laughs> codziennie robimy zakupy w sklepach i jemy różne rzeczy, więc korzystamy. Ale jeżeli ja mam sama zerwać i mam taką świadomość, to pójdę tam, gdzie po prostu dlatego promuję i pokazuję Wam rośliny dziko rosnące, bo to są rośliny, które nie są zasilane żadnymi, one tam rosną i mają największą moc swoją, taką naturalną moc, tak? I one nie są niczym dodatkowo zasilane. Więc dzisiaj, kochani, do ogrodów. W niektórych ogrodach te liście mogą już być bardziej takie żółte, bardziej takie zwiędnięte. Już teraz nie będzie prawdopodobnie kwiatów, więc będą bardziej, u mnie są jeszcze mięsiste, grube, ładne i one fajnie też jesienią wyglądają, bo nawet jak są takie żółte, jak Wam powiedziałam, że któryś rok z kolei myślałam o tym, żeby tak poczekać do samego końca, ale jeszcze przed zżółknięciem zerwać i zrobić sobie zapas na zimę, a później po prostu nieraz to kilka dni i te liście robią się żółte, ale one żółte na grządce też ładnie <laughs> wyglądają, więc to też można iść i się yy, po prostu yy, cieszyć widokiem w ogrodzie. Yy, Jeszcze Wam powiem o, yy, bo często mnie pytacie, drażliwość jelita grubego. Też jak najbardziej takie herbatki mogą wspomóc leczenie, czy dodatkowo, prawda, używacie przy jakby zmianie stylu diety i stylu życia, jeżeli cokolwiek dzieje się z jelitami, to też po prostu idziecie i zrywacie u siebie albo u znajomych, wcześniej dopytując, czy niczym nie, nie, nie podsypywali. I oczywiście albo w tej chwili, albo później, jak już audycja się zakończy, możecie zapisać, czym siebie wczoraj albo czym siebie dzisiaj zaskoczyliście. Dla osób, które pierwszy raz na przykład oglądają i wcześniej nie słyszały, zaczęliśmy cykl o zmianach, nie ma zmiany bez zmiany, więc jeżeli chcemy cokolwiek zmienić w naszym życiu, to zaczynamy od takich małych rzeczy, na przykład wypicie herbaty ziołowej z rośliny, której nigdy nie piliście albo rzadko piliście, albo na pewno nigdy chyba wam, znaczy na pewno chyba, nigdy wam nie pokazywałam tutaj na audycji. Dziękuję bardzo, biegnę dalej. Biegnę dalej. Dziękuję, że byliście i do zobaczenia jutro. Pa, pa, pa. I prawdopodobnie będzie, a jutro sobota, jutro sobota, czyli jutro, yy, tak, czyli jutro jest dzień bez poranka, niedziela też, natomiast ja się odezwę, bo jutro mam fajny dzień i możliwe, że dzisiaj jeszcze Wam nagram, co ja będę jutro <laughs> robiła i gdzie będę. Osoby, szczególnie jeżeli są osoby z Warszawy, to oglądajcie i zaglądajcie, bo może się spotkamy, może Was to zainteresuje. Nagram jeszcze dzisiaj film, możliwe, że tylko na grupie.
Natomiast jeżeli ktoś będzie miał ochotę na spotkanie w Warszawie, a jest z Warszawy albo okolic, to oglądajcie i do zobaczenia. Może jutro. Pa, pa, pa.